Nexor. Zapraszam do dzisiejszego oglądania odcinka. Zostawcie subika ze dzwoneczkiem i łapkę w górę i ze Sadą. I gramy Dying Light 2.
Siema.
I teraz pogadajmy z Haksem.
Hakonem.
Aitor chce, bym znalazł mordercę Lukasa.
Mylę się co prawda.
Tylko wtedy wpuści mnie do centrum.
Wyręcza się tobą? To było do przewidzenia.
Radził zacząć od bazaru.
<laughs> Nie głupie. Bazarianie nie znoszą espeków. Na bazarze liczą się dwie osoby. Jedna to Karl, ten kaznodzieja.
To wiem. A ta druga?
Sophie, jego prawa ręka. Temperuje co bardziej niepokorne duszyczki. Pomaga zachować kontrolę. Jest też cwaniak, miejscowy gangster. Dużo wie o tym, co i jak. I o bandytach Joe'ego. Ale oni boją się SP.
Dobra, pogadam z Sophie, ty zajmij się Karlem. Chyba że wolisz dziewczynę.
Sophie? <laughs> Nie jest w moim typie. A jaka jest uparta, rany. Zobaczysz.
Mhm.
No to na bazar idziemy.
Oprócz bazaru może...
Zapytaj Sofii o Lukasa. Trochę mamy do bazaru.
Mhm. A może pójdziemy sobie też po te, żeby mogłem lepszy skok mieć.
Na razie się nie opłaca, chodź do tego. Bo jest noc, więc uważaj na wyjście.
Apteczkę muszę stworzyć.
Dobra. Ty żyjesz? Ach.
Ja?
Już idę.
Chodź. Chciałem apteczkę stworzyć, no.
Co cię zabiło?
Zombie. Chciałem apteczkę stworzyć, no.
Dobra, chodź.
Zbiorę ul. Biegnę. Idziemy po niego?
Po niemu. Ale chodź. Co ty robisz?
Ja?
Mhm, bo ty w środku jesteś.
A muszę jakoś przejść i myślę.
Idziesz, bo ja czekam na ciebie. Co ty robisz tam?
To skoczyć muszę.
Ale tutaj skaczesz.
Na dół wleciałem.
Dobra.
To na opcja została mi, wiesz jaka?
No.
To skoczę na tą rampę.
No to chodź. Idziemy.
Kurw. Cacki to ja odwalam. Uuu.
No to jest wyzwanie, ale go nie robimy, bo to jest bez sensu.
Dobra.
I tak, one nic prawie nie dają. No skoczysz?
Mhm.
Prawie, prawie i by spadł.
Mhm.
Dobra, jesteśmy przy bazarze, nie?
Ja mam ten...
Oj. A, musimy głównym wejściem być. Mhm.
Ej, coś ty kurwa za jeden.
Spokojnie, szefie, to nie Espek.
Skąd niby wiesz? Bez przerwy się tu kręcą.
Jest z zewnątrz, to ten pielgrzym.
Co? Przyszedł zza murów? O kurwa. Nie wiem, czego tu szukasz, ale pilnuj się, pielgrzymie. I trzymaj się z dala od SP. Nie są niczyimi przyjaciółmi.
Dobra.
Tym razem z biomarkerem.
Karl kazał cię przyprowadzić, jak się pokażesz.
Biomarker jest u mnie.
Chce się przedstawić.
Mm.
Miła odmiana po próbie powieszenia mnie.
Powiesili na mnie.
Pamiętajcie, ludzkość stworzyła cywilizację, która okazała się kolosem na glinianych nogach.
Prawie.
Nie powielajmy tych błędów.
Nie chciał tego, musiał. Stanowiłeś zagrożenie dla wszystkich.
No jasne.
Nie słuchajcie ideologii głupców nawołujących do odbudowy. Nie będzie żadnej odbudowy. Kto by pomyślał? Pielgrzym na bazarze. Witaj.
Tak, nadal żyję, pomimo twoich wysiłków.
Widzę, że chowasz urazę, ale zrozumiałbyś, gdybyś był na moim miejscu. Odpowiadamy za bezpieczeństwo naszej społeczności. Traktujemy to poważnie. Dlatego zrobiliśmy, co zrobiliśmy. Mam nadzieję, że nam wybaczysz. A teraz powiedz mi, jak się mają sprawy poza murami miasta?
Źle i coraz źle i coraz gorzej.
I coraz
Źle. Coraz gorzej. Osady stale się wyludniają. Obawiam się, że niedługo nie będzie już gdzie stąd pójść.
Wcale mnie to nie dziwi. Ludzkość musi osiągnąć dno, zanim się od niego odbije. Dlatego właśnie my tu jesteśmy. Jakieś inne wieści?
Ściągałeś mnie tu na plotki.
Ściągłeś mnie tu na plotki?
Chcesz tylko ze mną poplotkować?
Nie, ale przyszedłeś z zewnątrz i wałęsasz się wśród mojego statka. Wyjaśnijmy sobie coś. Muszę wiedzieć, czy jesteś owcą, czy wilkiem. To jak?
Nie
Owce nie wilki, lepiej mieć się na baczności.
podoba mi się to metafora. Owcą nie, wilkiem lepiej mieć wilkiem.
Wilkiem. Miejcie się na baczności.
Czyli mogę odetchnąć. Prawdziwy wilk nie musi ogłaszać, że jest wilkiem.
Wiesz co? Ja chyba też muszę coś wyjaśnić. Szukam Sofii.
Czyżby? W jakim celu?
No muszę zapytać ją o śmierć Lukasa.
To moje sprawa. Muszę zapytać ją o śmierć Lukasa.
Muszę zapytać ją o śmierć Lukasa.
O, dlaczego pielgrzyma obchodzą sprawy SP? Jaki masz w tym interes?
Nie przechodzę obojętnie nad śmiercią drugiego człowieka. Czy to nie to odróżnia nas od zarażonych?
Coś w tym jest. Śmierć Lukasa to również nasz problem. Ale dlatego, że jesteśmy głównymi podejrzanymi. Nigdy nie kryłem się z moją opinią na temat stróżów prawa. Dawny świat upadł przez im podobnych, chciwych, żądnych władzy faszystów. Tworzenie nowego świata na bazie dawnych wartości nie byłoby mądre, delikatnie mówiąc. Oczywiście, według SP, takie stwierdzenia automatycznie robią z nas wszystkich potencjalnych morderców. Dlatego im szybciej morderca Lukasa zostanie znaleziony, tym lepiej dla nas. Idź tam, zobaczysz wielkiego gościa. To Herman, ochroniarz Sofii. Powinna być w pobliżu. Żeby było jasne, zdziwiłbym się, gdyby cokolwiek o tym wiedziała. Sofii jest wojowniczką, nie zabójczynią.
Dzięki za ostrzeżenie. Do zobaczenia, Karl.
Okej.
No to...
Chodź ze mną, chodź tu.
Ale tu jest misja.
Dobra, ja no tu chcę zobaczyć, co tam jest, co jest.
A co tam masz?
Zobaczę, co tu jest.
Nic tam nie ma raczej.
Ja gdzie w środku? Poczekaj, aż przyjdzie drugi kompan. Terapeut i G.
Idę, idę spokojnie.
Okej.
Sophie, porozmawiamy?
Herman, nie rób mu krzywdy. Pozwól mu mówić.
Jestem...
Aiden. Jesteś tym nowo przybyłym pielgrzymem.
No, jesteś na bieżąco.
Muszę mieć. Odpowiadam tu za bezpieczeństwo. Zresztą po wczorajszym każdy o tobie słyszał.
Szukam roboty. Słyszałaś może o jakiejś?
Szukasz roboty? Pracuję tylko z ludźmi, którym ufam. Jesteś z zewnątrz. Chcieli cię powiesić. Nikt nie mówi o tobie nic dobrego, pielgrzymie. Chcesz, żebym ci zaufała? Porozmawiaj z mieszkańcami bazaru. Spróbuj zdobyć ich zaufanie. Jeśli ci się uda, to może zmienię zdanie.
O kurczę. Musimy gadać z ludźmi.
No.
Idziemy do środka.
Jest tutaj praca.
Ej, ty, tak.
Jestem Damien.
Aiden.
Jesteś tu nowy, nie?
Mówię prawdę.
Mów prawdę.
Co to ma za znaczenie?
Szczycę się tym, że znam tu już wszystkich, ale ciebie nie widziałem.
Może dlatego, że jestem w mieście od niedawna.
Serio? Wow. <laughs> Szacun. Podobno za murami jest prawdziwa rzeźnia.
To coś zmienia w kwestii pracy?
Nie, przyjacielu. Tylko badam grunt. Jak na razie jest nieźle. Co do zlecenia, przede wszystkim będzie tu wymagana pewna <laughs> dyskrecja.
Mhm.
Ta robota to sprawa moich wspólników.
Co?
I tylko ich, nikogo innego. Spotkaj się z nimi w zachodniej części Quarry End. Wszystko ci powiedzą.
Zrobię to. Nie.
Nie mówię, że się zgadzam.
Mów.
Nie mówiłem, że się zgadzam.
Nie mówiłeś też, że się nie zgadzasz. Przemyśl to. Zmienisz zdanie. To łatwy szmal.
Łatwy smar?
Nie patrz tak na mnie, tylko przekazuję informacje.
No.
Tak między nami.
No przyjmij to zadanie.
Nie pożałujesz.
Wziąłem.
Spotkaj się. Czekaj, jest noc? Chodź spać, bo jest noc. A mi się w nocy nie chce iść.
Dobra. O! Ranek.
Mhm.
Premia nocna. Nocna premia.
No. Chodź.
A co do nocy? Nie lubisz chodzić?
No, czy mi to jest obojętne. Ale wolę w dzień, bo są łatwiejsi przeciwnicy.
Ty który masz poziom postaci?
Aitor.
Siódmy.
Tu Aiden. Zaproponowano mi podejrzaną robotę.
A maksymalny to który?
Może wpadnę na trop w sprawie Lukasa.
Nie wiem.
Potrzebuję czegoś więcej niż tropu. Zbadaj tę sprawę, Aiden.
Jasne, bez odbioru.
Ej! Co to jest?
Już jestem.
Tutaj usiądź przed ogniskiem.
Ale nie rób tego, bo to jest misja poboczna.
A zrobimy ją też. Kiedy?
W sensie to jest po prostu, że musisz słuchać ich 15 minut, powiedzmy.
Na jakiś...
Halo! Jest tam kto? Przysłał mnie Damien! Halo!
Czego tu szukasz?
Przysłał mnie Damien, mówił o pracy.
Pomyliło ci się.
Dopiero co z nim gadałem, kazał mi tu przyjść.
Jesteś sam?
To.
Dlaczego pytasz? Tak.
Tak, jestem sam.
Lepiej nie ściemniaj. A teraz wchodź i idź na dół, wszystkiego się dowiesz.
Jakie sam? Sadeł ze mną jest.
Jesteś zainteresowany czy nie?
Dobra, chodź na dół.
On się pyta, czy jestem sama, a ty jesteś ze mną.
No. Skaczesz tu? Chodź. Otwórz.
Jestem Aiden, od Damiena. Szukam pracy.
Jasne. No to jesteś tu nowy.
Damien też o to pytał. Co za różnica?
Szef cię o coś spytał.
Bo mi mówię, że jest, co to za fucha.
Co to za fucha? Kłamie, mówi, że jestem.
Co to za fucha, weź, co to za fucha.
Nadal próbuję się dowiedzieć, co tu robię.
Mhm.
To ty tu owijasz w bawełnę.
Dobra. Pogadajmy o robocie. Najlepiej, żebyś nie był zbyt dobrze znany na bazarze.
Wiesz, raczej niewielu mnie tu zna.
Dobrze, bardzo dobrze. Chyba znalazła się nasza zguba.
O czym ty mówisz? Czego ode mnie chcecie?
Powiedzmy, że pracujemy dla kogoś, kto chce cię poznać. Tylko że ty raczej nie chcesz poznać jego. Bierzemy go, chłopcy.
Zdrajcy.
No, musisz się z nimi bić.
Teraz cię mam, sukinsynu! Zaraz zdechniesz. To sukinsynu.
Musisz zabić trzy osoby. No. Jest git.
Próbuj uniknąć
Zabij bandytów. A, bo jeszcze ci... O. Zaginieni. Porozmawiaj z... O, dobra. Chodź.
Aiden? Ty... Nie. Jak ty...
Przeżyłeś? Ty dupku! Wystawiłeś mnie!
Co? Nie, przysięgam. Nigdy bym... Ja tylko szukałem ludzi. To taka robota.
To co za ludzicie?
Karl musi się o tym dowiedzieć.
Nie.
No.
Może Karl coś wie.
Nie, czekaj, nie, słuchaj. Kazali mi przysłać do siebie wszystkich nowych. Nie mówili po co. Nie mam wyjścia. Muszę robić, co mi każą.
Mają coś wspólnego ze śmiercią Lukasa?
Co? Nie! To znaczy mam taką nadzieję. To byłoby straszne, ale ja naprawdę nie wiem.
Więc przysyłałeś do nich innych i wszystkich pozabijali? Coś ty zrobił, Damien.
Nie wiedziałem na początku, ale później nie mogłem już nic zrobić. Nie mogłem!
Ilu, Damien? Ilu ludzi posłałeś na pewną śmierć?
Przestań, Aiden! Przestań! Przepraszam. Musiałem. Naprawdę. Uwierz mi. Mają mojego brata.
A.
To w jej...
Nie, wejdź w układ z Damienem. Wejdź.
Wejdź w układ z Damienem.
Co z twoim bratem? No, gadaj.
Porwali go i grożą, że go zabiją, jeśli nie zrobię tego, co każą. Pomyślałem, że jeśli się sprawię, to go w końcu wypuszczą. Wykorzystują mnie i mam już tego dość. Chcę tylko ocalić brata. Pomożesz mi go znaleźć?
Wysłałeś mnie na rzeź, a ja mam o tym zapomnieć i znaleźć twojego braciszka?
Jesteś zły, rozumiem, ale pomyśl tylko, może on słyszał, dlaczego cię szukają. Gdyby wiedział, nie chciałbyś go znaleźć?
Pomogę ci.
Pomóc mi, czy wybierz?
Pomóżmy mu.
Ach, w porządku. Ale módl się, żeby coś wiedział.
Smutno mi go. Smutno mi go. Straci brata. Co lepiej mu pomóżmy. Nie bydźmy tacy ciągle odmawiamy.
Poszukaj brata Damiena. A nie, bo musimy się go zapytać. Nie, tutaj musimy go poszukać. Badamy.
Jest ta słynna czerwona ścinia.
Tylko ją szybko otwieraj. Dobra, ja to otworzę, wejdź z tego.
Otwarłem.
No.
Jo! Jaka maceta! Ło! Ta maceta robi sobie swoje dymy. Czekaj, ja ubiorę szybko lepszym rzecz, okej?
Tutaj też masz skrzynkę kolejną.
Nie.
Co?
Tutaj masz kolejną skrzynkę, ale ja się już ją otworzę.
Nie ma go tu.
Już idę. Juuu! Dzięki.
Co? Mhm.
Paseł staje się lepszy. Zbieram to wszystko, co tu jest. Jest?
Nie no, chodź do tego Damiena. Idziesz? Idziesz?
Ej.
Idziesz?
Co zrobiłem?
Już.
Oj, dalej.
Dobra.
Ani śladu Cliffa.
Szlag. Chyba nie myślisz, że on żyje, prawda?
Nie martw się na zapas.
Ale gdzie mieliby go trzymać? Szlag, to moja wina, głupi jestem!
To, że wysyłałeś tu ludzi? Tak. Co do twojego brata, nie wiem. Kiedy ostatnio go widziałeś?
Byliśmy we wschodniej części Quarry End, przy Devil's Bridge. Tam nas napadli. Uprowadzili go, a mnie zmusili do brudnej roboty. Robiłem to tylko dla dobra brata Aiden. Kiedy zaczynałem, nie wiedziałem, że ktoś zginie.
To dobra.
No to chyba sprawdzę okolice tego Devil's Bridge.
Rozejrzeć.
Aiden, mówisz serio? Zrobisz to dla mnie?
Nic z tych rzeczy. Zrobię to, żeby nikt inny przez ciebie nie zginął.
No, chodź.
Wiem, że nie zrobiłem.
Czekaj, co to jest?
Ale proszę, uratuj go.
A, to jest inhalator. Niepotrzebnie go używaj, bo on jest na noc.
Poczekaj chwilę. Chciałem no sprawdzić, ale szybko apteczki sobie stworzę, dobra?
No, kończymy teraz odcinek i robimy to do celu, ok?
Dobra, tylko stworzę apteczki i stanę jednym miejscu, dobra?
Mhm.
Dobra, ty stój tu, ja stanę na dachu, dobra?
Mhm.
Tutaj stanę, na tym. I na razie! I na koniec wielki skok.